Robię foty na co dzień. Tutaj jest parę przykładowych. Co ty na to, że strzelę ci najlepsze zdjęcie, jak kręcisz lody?
Uda ci się zrobić dobre zdjęcie, zanim ja skończę zrobić lody?
Sprawdźmy.
Dobra.
To jest w ogóle ciekawe, bo mało kto widział, jak ty wyglądasz. Znają twoje ręce i lody doskonale. Widzowie, oglądajcie do końca, żeby zobaczyć tutaj szefa po drugiej stronie. Wylej to tak jak najwyżej możesz, dobra?
To lecimy.
Ale jest prędkość, ty. Mój pierwszy raz w życiu, gdy będę jadł lody tajskie.
Żartujesz.
Ty.
Dobra, lecimy, lecimy.
To weryfikacja, co? <laughs> Zdjęcia w akcji, ale te, na których się najbardziej skupiłem, czyli w samym sercu akcji, lody w pierwszym planie, ty z tyłu.
Wow. Wow. To są dobre zdjęcia. Takich jeszcze nie mam. Twoja porcja lodów.
Bardzo dziękuję.
Ja również bardzo dziękuję. Wielkie dzięki.